To jest ostatnia scena tego filmu.
Love, joy in our heart. Cause wherever I'm going is my way. Turn evil into righteousness and love, strength. No matter whose fault.
Nie zgadlibyście, nie? Nie zgadlibyście, jak się kończy film Quo Vadis. Słuchajcie, nie wiem, czy słyszeliście, ale jest taka animacja Quo Vadis, którą omawialiśmy kiedyś na streamie, a właściwie to nie omawialiśmy tej animacji, tylko omawialiśmy same zwiastuny. I tam były jakieś, jakieś akcje z finansowaniem, jakieś akcje z autorką, która miała jakieś podejrzane wpisy w socjalach i no i było oczywiście związane z tym, że oni się chwalili, że to jest w technologii Unreal Engine robione. E, I, i w, wiecie, w takiej nowej, e, rewolucyjnej technologii Unreal Engine. I to wyszło. Trochę ciężko jest się dostać do tego, ale okazuje się, że jednak da się to obejrzeć przez internet. Da się to obejrzeć na aplikacji, uwaga, Katoflix. Nie wiem, czy widzieliście, wiedzieliście o Katoflixie, ale jest, jest ta, taka platforma i ja <laughs> zapłaciłam na tej platformie, zapłaciłam tej platformie pieniądze za wypożyczenie Quo Vadis i obejrzałam je całe dzisiaj. I okazuje się, że, że to jest musical. Nie wiedzieliście pewnie o tym. I to jest dla mnie bardzo ważna informacja, bo, bo generuje kilka scen, które chciałabym wam pokazać. Bo to nie tylko jest musical, ale to jest musical produkcji polsko-indyjskiej, więc jest to też trochę bollywoodzka produkcja. Tak, dosłownie. I niektóre z tych musicalowych scen są bardzo bollywoodzkie, a niektóre są bardzo, bardzo polskie. I to jest przepiękne połączenie, i, i, i którym ja muszę się z wami po prostu podzielić. Tu jest na przykład <clears throat> scena właśnie w stylu bollywoodzkim. Tak, zwróćcie uwagę proszę na, na, na ten egipski kostium tej pani, który e, jest cały w cekinach.
नाचे जब मन के मोर, दिल धड़के है चारों ओर, सबकी निगाहें बोले वाह रे वाह रे वाह। महफिल में जब मैं नाचूं, घुंघरू मचाए शोर, सारे रोमाकस बोले वाह रे वाह वाह। ये अदाएं ये अदाएं मन को भाए जग
O Jezu. Czekajcie, tutaj jest, o. Tu jest, jak ona się nazywa? Żona Nerona, jak ona się nazywa? Pupea? Popea? Pompe? Popea chyba. Jest tak cunty, de, de cuntiest. Przez takie k. Spójrzcie na nią! Pompinea, <laughs> przepraszam. Po, po. <laughs> um, ja w ogóle nie będę z wami omawiać fabuły Quo Vadis, bo, bo to jest, to jest raczej to samo, co w książkach. Ale she's the zooziest. Kocham ją.
अदाएं ये अदाएं मन को भाए जग भुलाए, चांदनी रात फूलों की बरसात, ये सारा महफिल जगमगाए। नी नी सा ग ग सा नी नी सा ग ग सा नी सा ग सा नी सा।
To, to tylko, żeby wam zarysować i jak się dzieje w tym Quo Vadis. To, co wam jeszcze chciałam pokazać, to jest ten niewolnik, który, yy, który się zajmuje Lidią, nie? I on ma dziary. Jest wydziarany. I czy, <laughs> czy wy widzicie, co on ma wydziarane? Bo on tak, on ma <laughs> nutkę tutaj, logo TikToka chyba na policzku. Z, <laughs> z jakiej bazy asetów oni ściągnęli te dziary? Tu jest nutka, tu jest <laughs> jaskółka, jakieś marynarskie retro dziary. <laughs> Tu ma tribala pod cycem i różaniec. Dlaczego on... Wiecie, to jest... Który to... Który to jest rok? To jest dosłownie, wiecie, Jezus dopiero umarł. Niedawno. Różaniec? Tu jest tak, tu jest jakiś gryf. Też nie wiem, co znaczy. A bardzo mnie śmieszy też, że ma... Tutaj znowu ma jakiegoś tribala na dole. Ale ma też tutaj napisane Jesus na palcach. Takim fontem, wiecie? Takim, <laughs> takim więzienno, więzienno-dziarowym fontem. Tutaj ma różę na dłoni. I gotyckim fontem Jezus na pa- <laughs> Strasznie bym chciała się doczytać, co on ma napisane nad brwią i tutaj na policzku. Ale obawiam się, że to...
To, to już przerasta moje możliwości. Czy ma na plecach Bóg, honor, ojczyzna? Otóż nie. Ale ma co innego na plecach. Do tego jeszcze wrócimy. Tutaj, o, wracamy do, um, do Kanti Popei. Popea y, z mega zołzą i do tego stopnia, że ma geparda, ma swoją gepardzicę i zrobiłam wam tutaj, zgrałam wam scenę, jak ta gepardzica robi taki słodki mlem. Musicie to zobaczyć.
Czy, czy mogę liczyć na twą szczodrość?
Mlem! Widzieliście to?
Czy, czy mogę liczyć na twą szczodrość?
Patrzcie ją! So cute. I teraz, teraz, o Jezu, teraz jest najważniejsze. Bo jest, jest Marek Winnicjusz, na którego ja ciągle mówię Marek Winnicki z jakiegoś powodu. I Marek Winnicki, którego ja wiem, że oni by chcieli, żeby grał Maciej Musiał, ma swój wielki musicalowy moment, kiedy wybucha pożar w Rzymie. I ta scena z tą muzyką to jest kino. I ja wam nie będę przeszkadzać teraz, ja milknę. Wy zgaście światło, jak coś u siebie. Nie chrupcie za głośno, żebyście na pewno wysłuchali całości tej sceny.
Odkryłem cię jak słońca wschód. W ciemnej nocy rozwiałaś mrok, gwiazdy drżą, drżą na twoje imię. Ej, anioły w niebie szepczą mi twoje imię. Szepczą cicho. Wiem, że wrócisz po mnie. Wrócisz po mnie. Wrócisz, odnajdziesz, ocalisz mnie. Zwyciężysz zło, zwyciężysz śmierć. Bo nieba moc to twoja moc, a moje życie oddam za ciebie, za ciebie.
Zawołam cię przez wieczny sen. Wiatrem kopyt znajdziesz mnie tam, gdzie ziemia drży, tryska ogień. Nie spalą mnie płomienie świata, nie zgasną, nie. Bo żywy ogień twego serca płonie dla mnie. Płonie dla mnie, dla mnie. Odnajdziesz i ocalisz mnie. Zwyciężysz zło, zwyciężysz śmierć. Tak, bo nieba moc to twoja moc, twoja moc.
Twoja moc!
Moje życie oddam za ciebie. Odnajdziesz, ocalisz mnie.
<laughs> Dobra, dobra, dobra. A teraz, a teraz komentary. Po pierwsze, to jak... <laughs> To, że nie potrafili z- zanimować nóg konia, tak, <laughs> żeby nie wyglądało, że się po prostu przesuwa po ziemi. To w ogóle, wiecie, to jest dramatyczna scena, w której nagle się dowiaduje, że wybuchł pożar w Rzymie, a Lidia tam jest i on leci ją uratować i tu nagle taki fancy bicik wjeżdża. <laughs> I w slow motion zaczyna jechać? Naprawdę? Czy tak ci się śpieszy do tej Lidii, żeby ją uratować, skoro jedziesz w slow motion?
Odkryłem cię jak słońca wschód
<laughs> Z tym ryjem rozdziawionym.
w ciemnej nocy.
O, a tu się nagle frame rate zmienia totalnie. To, to nie jest kwestia tego, że mi się coś zacina. To po prostu tak wygląda.
Rozwiałaś mrok, gwiazdy drżą, drżą na twoje imię. Ej, anioły w niebie szepczą mi twoje imię. Wiem, że wrócisz po mnie. Wrócisz po mnie. Wrócisz, odnajdziesz, ocalisz mnie. Zwyciężysz zło, zwyciężysz śmierć. Bo nieba moc to twoja moc,
<laughs> Przejechał po jakimś gościu, co tam, tam Lidia się pali.
a moje życie oddam Za ciebie, za ciebie.
Tu się tak nonszalancko rozgląda.
Zawołam cię przez wieczny sen. Ten, ten kopyt, znajdziesz mnie tam, gdzie ziemia
Ligia, nie Lidia, whatever.
drży, tryska ogień. Nie spalą mnie płomień świata,
<laughs> Zatrzymał się na moment, żeby zaserwować twarz.
nie zgasnę, nie.
<laughs>
Bo żywy ogień twego serca płonie dla mnie, płonie dla mnie,
O, jednak Liżma, a nie Lidia? Sorry.
dla mnie. Odnajdziesz
Nie, ma, nie mogę z tej ustawionej rampy dla konia.
ocalisz mnie, zwyciężysz zło, zwyciężysz śmierć, tak. Bo nieba moc to twoja moc, twoja moc,
A, to twoja moc!
moje życie oddam za ciebie.
<laughs> I to, że się wyjebał na końcu.
Odnajdziesz, ocalisz mnie.
I, i na co to było? Na co to było? A, to już koniec. Dobra. Dobra. Jak myślicie, czy finałowa scena, wiecie jaka, to co, co Liżma jest przywiązana do byka na, e, na arenie i, e, i, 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 i ten gościu e, z tatuażami musi ją uratować z tego byka. I nie zgadniecie, e, to, to też jest <laughs> to też jest piosenka. <laughs> Skupcie się. Mówiłam wam o jego plecach. Ma wytatuowanego Jezusa w T-pozie.
Ruszać się! No już!
Klęczałem nieraz, zmartwiony o bliskich, zwieńczał to zły czas i oczy bez iskry.
Rapu się nie spodziewaliście, co?
Klęczałem alas. Ludzi zawistnych zadręczał i żar, nienasycone pyski. Z kolan było ciężko wstać, słychać nie dasz rady. Sam siebie nie chciałem znać, z całym światem zwady. Jeden wielki ból wrzask, nicość i negatyw. Zewsząd spadał ciosów grad, huk armat z armaty.
<laughs>
Zło ubiera się u Prady, miłość całkiem naga. Przecież podłość wszechmocna
Zło ubiera się u Prady było.
układy wydrzeć chcą mi z klaty serce. Choć intencje są najszczersze, prawda tylko między wiersze. Chcę odnaleźć swoje szczęście w miłości skryte najczęściej.
<gasps>
Miłości, miłości, ty jesteś tak wielka, cały tonę w twych rękach, w tobie ogrom, moc, potęga. Pragnę cię na maksa i nie puszczę, przysięgam. I miłości, miłości, ty
Pragnę cię na maksa i nie puszczę, przysięgam. <laughs> Tak śmiesznie ten tekst się zgrywa z tym, co się dzieje na ekranie. Pragnę cię na maksa i nie puszczę, przysięgam.
przed nikim nie klękasz, gdyż jesteś mekką uciśnionych. Nie dogoni cię krzyk zdrad, a potrzebuję ochrony siebie od ciebie świat. Może jestem szalony, ślepo wierzę w to i
Ej, ty, ty takie coś pomiędzy Quebo a Don Guralesko?
tak. Królowie biją pokłony, jeśli tylko dasz im znak.
<clears throat> To Sobota? Kim jest Sobota? To, to, to nie jest Sobota. <laughs> Sorry. To był Zbigniew Wodecki, mi się odpalił. Nie wiem dlaczego. Dobra. Sobota. Ale Sobota, aha. Okej! Jezu! To wszystko wyjaśnia. Wszystko! Po prostu to chodzi o to, że Sobota gra tego niewolnika.
Dlatego ma nutkę tutaj. Dlatego już wiemy, co ma... Już wiemy, co ma napisane nad okiem. Znaczy nie wiemy, czekajcie, nie mogę się doczytać. To są po prostu jego dziary. I tak nie wszystkie zrobili z tego, co widzę, tylko, tylko takie, co pasowały. Okej, nie zrobili mu Maryjki na ramieniu. Otwórzmy sobie. Nie zrobili mu Maryi. Zrobili mu jaskółki i tego gryfa. I, ale zrobili różaniec z jakiegoś powodu. <laughs> Bartek pisze, że to nawet byłoby lepsze, gdyby on po prostu miał jeden do jeden jego tatuaże, ale, ale nie miałby nic wspólnego z filmem. Nie, no on... On jakby rapuje podczas tej... Okej, to tak... On jakby gra tego niewolnika. I to nam... To nam rozwiązuje y, kolejną zagadkę. Czekajcie, co on tu jeszcze ma? Tu ma na dłoni jeszcze nutkę. Tu ma jakiegoś dzieciaka. W fejmie się bił? Tu ma jakąś buzię. Bo słuchajcie, bo jest jeszcze jedna postać. I to jest postać jakiegoś, jakiegoś takiego strażnika, który się też okazuje chrześcijaninem. Nagle ten strażnik występuje w ostatniej scenie filmu i ja nie miałam pojęcia, co się dzieje. Teraz już wszystko jest dla mnie jasne. Bo ten strażnik nagle pojawia się we współczesnych ciuchach i zaczyna rapować.
May love remain with us. From burning cities, won the freedom. The freedom bloomed in our hearts. We ripped it apart.
To,
Time hurts for the time. Praise
to jest ostatnia scena tego filmu.
with love, joy in our heart. Cause wherever I'm going is my way. Turn evil into righteousness and love, strength. No matter whose fault, who would be, who would it be?
Nie zgadlibyście, nie? Nie zgadlibyście, jak się kończy film Quo Vadis.
Stay at the right side of the street. The art of love is not easy to learn. The crowd are terrifying hordes, but you turn evil into pure love. Wherever I'm going my way, love in my heart. Turn
On w dodatku ma y, super moc tworzenia dymu. On jest smoke benderem.
hate to love, let it bloom like flowers.
<laughs> Fortnite. Po prostu okazuje się, że strasznie dużo raperów chciało mieć rolę w, w filmie Quo Vadis. <laughs> Is he like dead? Nie wiem, jest w niebie. Chyba tak, chyba tego strażnika zabijają w trakcie tego filmu. E, <laughs> Sienkiewicz by się zesrał? Nie wiem, może, może by mu się spodobało.